Witam serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Projekt Sukces TV. Bardzo Was przepraszam, ale miałem ponad miesiąc przerwy od wrzucania jakichkolwiek filmów. Pytaliście mnie w komentarzach i wiadomości prywatne, kiedy będzie jakiś kolejny film. No i jest dzisiaj. Z kilku powodów. Z jednego, że jestem na chwilę obecną, czy w sumie bardzo często jestem bardzo szczęśliwy, ale w tym momencie jestem bardzo szczęśliwy, ponieważ przed chwilą, jak szedłem do domu, spotkałem sąsiada, nazwijmy to, mieszka na tym samym osiedlu, który po prostu spotkając mnie miał łzy w oczach, ponieważ widziałem go kilka razy, tak? I ja go zmotywowałem, powiem wam tak, kilka razy jak ja go widziałem, on płakał z żalu, że nie mógł sobie poradzić z nałogiem alkoholowym, dobrze? I czy ja go przyciągnąłem do siebie, czy on mnie do siebie. Jakoś się tam spotkaliśmy, zaczęliśmy mówić o psach, zaczęliśmy mówić o tym, że ja to robię zawodowo, wyciągam ludzi właśnie z depresji, wyciągam ludzi zawodowo z nałogów i jestem idealną osobą, z którą on może o tym porozmawiać. I najgorszym bólem jego było to, że on siebie widział w bardzo złym świetle, jako nieudacznika, jako kogoś, kto nie może sobie poradzić z życiem i tylko ucieka do alkoholu. A ja go tak wcale nie widzę. Wiem, że to jest nałóg, wpadł w nałóg, dobry człowiek, nikogo nie zranił. No po prostu wstaje rano i musi iść coś wypić. I ja to rozumiem. Ja tak miałem ze słodyczami, ja tak miałem z marihuaną, ja tak miałem z mnóstwem substancji i ja to rozumiem. Rozumiem to też, bo pracuję z ludźmi, którzy mają takie problemy na co dzień, od 20 lat. <laughs> Dobrze? I właśnie mu powiedziałem, zapytałem się, czy wierzy w Boga. Nie to, że ja wierzę, nie to, że kogoś namawiam, ale chciałem zapytać, czy on w coś wierzy, tak? On nie wiedział, co ma powiedzieć. Ja mówię, tej, nie przejmuj się, co mi odpowiesz, po prostu pomyśl sobie, że jeżeli się modliłeś, jeżeli marzyłeś o tym, żeby ktoś ci pomógł, ja jestem tą osobą, która ci może pomóc. Także wrzuciłem go na kanał, dałem mu kanał, powiedziałem mu, co ma zrobić, zabrałem go na siłownię, powiedziałem, że jeżeli ma siano, pieniądze na alkohol, ma pieniądze na siłownię. Nie ma wymówki. Dobrze? Mieszka bardzo blisko mnie, mieszka bardzo blisko siłowni. No i w taki sposób go zmotywowałem, tak? On próbował wrócić jeszcze troszkę, że z nieudacznikiem, mówię, tej, ja cię tak nie widzę, dlaczego ty się tak widzisz? Także próbowałem mu ten nowy, motywacyjny program wrzucić, opowiedziałem mu troszeczkę nową historię, no ale do czego zmierzam? Teraz go spotkałem i teraz płakał, no właśnie, z innego powodu, bo płakał, że udaje mu się walczyć, zapisał się na tą siłownię, gdzie ja go nie widziałem, bo przychodził wcześniej, ja później zaczynałem. No i prawie mi się rzucił na szyję, płacząc i bycia wdzięcznym, że mój kanał mu pomógł, to co ja mówię mu pomogło, że ciągle wraca do tych filmów. No powiedziałem mu tak, jak masz wypić, idź na siłownię. Masz wypić, idź na siłownię, żebyś zamienił ten nałóg na siłownię, tak? No i wiadomo, że to nie są jakieś tam niesamowite sukcesy, ale on z tego był zadowolony, także dzisiaj był bardzo wdzięczny, że go wysłuchałem. No i to taka, ja też miałem łzy w oczach. Dzisiaj miałem łzy w oczach z dwóch powodów i o tej drugiej sytuacji będzie dzisiejszy odcinek, ale chciałem Wam się tym podzielić, bo niesamowita historia i na pewno jak Wy macie jakieś problemy, możecie sobie z nimi poradzić. Wiadomo, że jak macie depresję, jesteście załamani i tak dalej, siłownia się wydaje ostatnią <laughs> rzeczą, na którą chcecie iść, ale kochani, zbudowanie dyscypliny, jakiś zamiennik wrzucić właśnie do tego nałogu, to jest to. Pomalutku, jeden dzień na siłownię, drugi dzień, no dobra, wypijcie, trzeci dzień może Wam się uda znowu siłownię i tak z każdym nałogiem. Ale o tych nałogach będę mówił na pewno innego dnia. Dzisiaj mówię o rozczarowaniu. O rozczarowaniu, o zawiedzeniu się na jakiejś bliskiej osobie. Dlaczego? Bo mi to się dzisiaj przytrafiło. Nie będę Wam mówił o szczegółach, bo to nie o to chodzi, żebym kogokolwiek obrażał albo o kimkolwiek mówił. Po prostu zawiodłem się na bardzo bliskiej osobie, której poświęciłem praktycznie ostatni miesiąc. Właśnie dlatego też między innymi nie wrzucałem żadnych filmów w ten kanał, ponieważ moja głowa była gdzie indziej. Chciałem pomóc mojemu przyjacielowi serdecznemu. No i tak za to zostałem podziękowane, że dzisiaj wyszły jakieś kompletne bzdury. On mi dzisiaj powiedział na spotkaniu, czego się w ogóle nie spodziewałem. Troszeczkę się załamałem, zawiodłem. No i na tyle, kochani. Powiem Wam szczerze, że ja bardzo rzadko płaczę, chyba że ze szczęśliwych, z emocjonalnych rzeczy. Moje życie jest w tej chwili idealne, jestem bardzo szczęśliwy, nie mam żadnych powodów do smutku. Nawet powiem Wam szczerze, że byłem chwilę... Nie byłem smutny, byłem zawiedzony, także przyznam szczerze, że na spotkanie mi łza poleciała. Bo się bardzo, bardzo rozczarowałem. Zwłaszcza, że ta osoba wymyśliła z palca jakieś rzeczy, które obaliłem kompletnie na spotkaniu i jeszcze praktycznie próbuje mnie skłócić z jeszcze inną, bardzo bliską osobą. Mam nadzieję, że tego nie dojdzie. No ale to na tyle, tak? I teraz powiem Wam tak. Nieraz się spotkałem z taką sytuacją, nieraz się spotkałem, że moja partnerka po 8 latach, gdzie mieliśmy budować związek, gdzie mieliśmy budować życie, stwierdziła, że ona mnie nie kocha i chce być singielką. Okej? Tak to wygląda. No i co miałem zrobić? Wiedziałem, że mam projekt sukces, wiedziałem, że mam za co się zabrać, wiedziałem, że mam jakiś cel, wiedziałem, że mam jakieś plany. Poszedłem na siłownię, zjadłem wołowinę i szedłem dalej z życiem, tak? I Dlaczego o tym mówię? Ponieważ wielu z Was nie ma pojęcia, jak sobie z cierpieniem poradzić, z zawiedzeniem na kimś poradzić. Powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że zawiedzenie samego siebie, gdzie ja też z tym miałem do czynienia, jest o wiele gorsze niż to, że zawiedziecie się na kimś innym, bo Wy po prostu macie, wiecie, śpicie spokojnie, wy nic złego nie zrobiliście, po prostu bliska osoba was zawiodła, tak? Tak się zdarza. I tak się będzie zdarzało. I spotkałem się, wiecie, z przypadkami, gdzie mój serdeczny przyjaciel powiesił się na szaliku swojej dziewczyny, ponieważ go zostawiła. Dlatego między innymi o tym mówię, że rozczarowania w życiu będą i chcę wam powiedzieć, jak sobie z tym poradzić. Pamiętajcie, jak zawsze mówię, żeby nie wkładać całego szczęścia w jedną rzecz, czyli w jedną osobę, czy w pracę, czy cokolwiek, tak? Ponieważ zawsze to możecie stracić. Nigdy nie wiadomo, czy kobieta nas zostawi, czy facet nas zostawi, czy po 10 latach się okazało, że ktoś nas zdradzał przez 2 lata. Też z takimi przypadkami miałem do czynienia. Pomyślcie sobie, że ludzie codziennie się do mnie z czymś zgłaszają i te problemy są różne. I bardzo często ludzie są zawiedzeni i nie wiedzą, jak sobie z tym poradzić. Idą w alkohol, idą w cukier, idą w narkotyki, no i zdarzają się bardzo, bardzo, bardzo złe rzeczy. I teraz tak, strasznie się dzisiaj zawiodłem. Jak mówię, nie będę wchodził w szczegóły, ale no emocjonalnie puściłem troszeczkę i się popłakałem z tego względu, że no to, co ja usłyszałem o sobie, to, co ja usłyszałem, że ja niby powiedziałem o kimś innym jeszcze, dla mnie tragedia. W życiu bym czegoś takiego nie zrobił, w życiu bym o nikim nic takiego nie powiedział. Ja zawsze uczę, że jak z kimś rozmawiasz, tak? Nie rozmawiaj o innych ludziach, tylko rozmawiaj, jak możecie się razem rozwinąć. Jak możecie razem zrobić pieniądze, jak możecie razem iść na siłownię, jak możecie być razem szczęśliwi, okay? Moim zdaniem tylko nieszczęśliwi ludzie mówią o polityce, mówią o problemach, mówią o innych osobach. Ja to zawsze was uczę. I okay, ja śpię spokojnie, ale co mogłem zrobić? Okay? Mogłem panikować, mogłem stwierdzić, kurde, jak ta osoba mogła mi to zrobić i iść w cukier, dobrze? Przepraszam was bardzo. Mogłem iść w cukier, mogłem iść w cokolwiek, tak? Mogłem, no nie wiem, mówić źle o tej osobie, mówić do innych osób, obgadać go, żeby się jakoś tam zemścić, nie? Wiecie, co ja zrobiłem? Pozbierałem się, powiedziałem tej osobie, że rozumiem, dlaczego tak zrobiła, bo rozumiem. Poszedłem na siłownię, przeprowadziłem 2 treningi, przeprowadziłem 2 szkolenia, przyszedłem do domu, wyprowadziłem pieski, moje kochane, bo mam kolejnego pieska, którego może wam kiedyś przedstawię. Zjadłem wołowinę, poszedłem sobie na trening.
Zrobiłem dokładnie to, co miałem zrobić, czyli starałem się, żeby dana sytuacja nie miała kompletnie wpływu na to, jak mój dzień wygląda. Ja ten dzień miałem zaplanowany i musiałem tak zrobić, żeby nic, co się wydarzyło w tym dniu, miało wpływ na to, co ja robię, bo wtedy ja bym pokazał moją słabość. I nieraz w moim życiu tak było, że poszedłem w cukier, że poszedłem w coś innego i później żałowałem, bo się czułem jeszcze gorzej. Także najważniejsze jest to, żebyście nie rozkminiali, dlaczego ta osoba wam zrobiła, nie rozdrapywali ran. Okay? I ja zawsze was uczę, jeżeli to była partnerka, partner, brat, siostra, ktokolwiek. Zaufajcie mi, możecie zostać zranieni przez wszystkich. Przez takie osoby, przez które się nawet w życiu byście nie spodziewali. I po prostu musicie wziąć pod uwagę, że może ta osoba nie miała być w waszym życiu. Zamiast rozkminiać, że wy coś złego zrobiliście, zamiast rozkminiać, dlaczego tak się stało i drążyć i wiercić sobie dziurę w głowie, dlaczego to mnie spotkało i takie kompletne bzdury, dobrze, które wielu z was sobie wkręca i później to prowadzi do depresji, później to prowadzi do nałogów, dobrze? I to widzę praktycznie codziennie, dlatego to wam nagrywam. Bo nie jedna osoba mówi, że ktoś tam ich obgadał w pracy, ktoś zrobił to, ktoś zrobił to, no i dobrze, co z tego? Nie rozmawiaj z tą osobą, idź dalej, masz swój cel, masz swój plan, zapisz sobie listę, idź na siłownię, zjedz mięso, rozkoszuj się tym, co masz. Mi się wydaje, że po prostu nastąpiła taka sytuacja, bo ta osoba po prostu może nie ma być w moim życiu i to na tyle. Idę dalej, dobrze? Mam tyle szczęśliwych ludzi wokół mnie, tyle ludzi, którym mogę zaufać. I teraz tak, czy ja przestanę ufać ludziom? Nie, zdarza się. Czy po rozstaniu z partnerką powiedziałem, że nigdy więcej nie zaufam żadnej kobiecie? Nie. Dlaczego? Taka sytuacja nie inna, idę dalej. Także pamiętajcie o tym, że w każdym momencie jakaś partnerka, albo partner, albo brat, siostra, ktokolwiek może zrobić coś, że kompletnie wylecicie z papci, nie będziecie wiedzieli, po co to podczepić. Tak jest życie, dobrze? No i to na tyle. Znam osoby, które rodzice kompletnie rozczarowali. Znam osoby, które dzieci kompletnie rozczarowały. Tragedia, tak? Pamiętajcie, że macie wołowinę, pamiętajcie, że macie siłownię. Może to się głupie teraz wydawać, ale zaufajcie mi, że ona wam poprawi humor. Zawsze tak jest. Jeżeli będziecie dbali o swoje zdrowie, swoje samopoczucie i układali swoje życie tak, jak wy tego chcecie i pragniecie, jeżeli będziecie mieli tą dyscyplinę, to wy będziecie spełnieni w życiu. Dobrze? I takie sytuacje będziecie odbierać w taki sposób, jak ja dzisiaj. Dobrze, stało się, trochę popłakałem, niesamowite emocje, niesamowite rozczarowanie i zawiedzenie się. Zwłaszcza w bardzo mi bliskiej osobie, której myślałem, że będę miał kontakt do końca życia praktycznie. I to na tyle. Teraz tak.
Konkretny plan, jak sobie poradzić w takiej sytuacji. Okay? Jeżeli nie chodzicie na siłownię, jeżeli nie jecie wołowiny, jeżeli nie macie jakiegoś celu, no to zabieramy się za to. Tak jak rozmawiałem z tą osobą, jak mają się pozbyć nałogu. Podobna rzecz, pewnie jesteśmy zawiedzeni, zawiedliśmy samego siebie. Zawodzimy codziennie samego siebie, bo no na pewno nikt nie chce pić, nikt nie chce być uzależniony od czegokolwiek, chce mieć szczęśliwe, zdrowe życie, no a wiele osób ma z tym problem. Także numer 1 to jest zapisanie listy w ciągu dnia. To jest mus i tą listę trzeba spełniać. Czy czujecie się dobrze, czy czujecie się źle. Ta lista, zaufajcie mi, wyciągnie was absolutnie z najgorszych momentów w waszym życiu. Dobrze? Musicie pamiętać, że jak sobie założycie tą listę, zapytajcie siebie, co chcecie osiągnąć, później zapiszcie sobie, co potrzebujecie danego dnia, żeby tą rzecz osiągnąć. Ok? Czyli załóżmy, że próbujemy iść na siłownię, czyli na liście jest karnet. Kupujemy karnet, dobrze? Później idziemy na siłownię. Później zadbamy o jakieś jedzenie, to musimy iść do sklepu. Piszemy, idziemy do sklepu. Jeżeli tego nie zrobimy, to zapomnimy iść do sklepu i gwarantuję Wam, że pójdziemy w alkohol, pójdziemy w jakiekolwiek używki i będziemy iść w lody czy cokolwiek, tak? Pamiętajcie, że czy szczęśliwa chwila, czyli jest jakieś świętowanie alkoholem, świętowanie cukrem, świętowanie jedzeniem, tak jest w dzisiejszym społeczeństwie. Jak jest zła chwila, <laughs> znowu jest alkohol, znowu jest cukier i to jest takie zamknięte koło. Jeżeli pójdziecie w tym kierunku, dobrze, tylko pogorszycie sytuację. Pamiętajcie, że dana sytuacja się zdarzyła i teraz to od Was zależy, jak Wy tą daną sytuację odbierzecie. Czyli albo ta sytuacja może być najgorszą sytuacją w Waszym życiu, albo ta sytuacja może Was zmotywować, żeby zrobić coś pozytywnego. W tym przypadku zmotywowała mnie, żeby nakręcić Wam ten odcinek dzisiaj. Jakie to jest piękne, prawda? Czyli z absolutnego smutku, rozczarowania i z płaczu praktycznie, bo przyznaję się do tego, poszedłem na dno emocjonalnie, no wyszło coś pięknego, czyli cofnąłem się do mojego projektu Sukces, cofnąłem się do mojego kanału, z którego miałem przerwę, tak? Ja uważam ten dzień za absolutny sukces, dobrze? Wyszedłem sobie z pieskami, ukochałem moje pieski, mam cudownego szczeniaczka, nie wiem, chyba jest i tam drapie mi w drzwi, ale nie będę je teraz tutaj zabierał, bo brat będzie zazdrosny. Kochani, ja mam cudowne życie, dobrze? I chcę, żebyście wy też mieli. Po to to wszystko robię. Po to jestem na tym kanale, po to nagrywam te filmy dla was. Pomagam wam, żebyście wiedzieli, Że możecie być szczęśliwi, że możecie dbać o swoje zdrowie, że możecie dbać o swoich bliskich, dobrze? I właśnie w taki sposób o to dbacie, dbając o siebie i dbając o swoje zdrowie. Bo jeżeli nie będziecie szczęśliwi, nie będziecie mieli zdrowia, tak będziecie dbali o swoich bliskich. No, jedno z drugim się łączy, dobrze? Także mamy tą listę, mamy cel, dobrze? Czyli zdrowie, dobrze? I ciągle dobrze mówię, zauważyłem. Muszę nad tym popracować. <laughs> Ale to chyba jest ta ekscytacja tym, co się dzieje w moim życiu w danym momencie. Bez tej listy, okay, w dni dobre czy w dni złe zginiecie. Zaufajcie mi. Przerabiałem to tysiące razy z tysiącem osób. Bez listy każdy ginie, bo nie wiesz, co masz ze sobą zrobić, jest nuda. Dobrze? Źle się czujesz? Na siłownię. Źle się czujesz? Zjedz steka. Źle się czujesz? Dobrze, pomedytuj, zapomnij o wszystkim, uspokój się, pomyśl sobie, co dobrego cię ostatnio spotkało, zamiast myśleć, co złego. Teraz mógłbym wam nagrać ten film i powiedzieć, o, jaka tragedia mi się przytrafiła, tak? Nie, to wcale nie uważam za tragedię. Wyciągnąłem z tego wnioski i tak zwane move on, czyli idę dalej, dobrze? Ponieważ tyle pozytywnych rzeczy mi się wydarzyło w moim dniu dzisiaj, że mnóstwo ludzi mi podziękowało za to, co robię. Mnóstwo ludzi mi podziękowało, z jaką pasją ja przekazuję wiedzę, jak się wyróżniam spośród trenerów, jak się wyróżniam na konsultacjach. Mnóstwo ludzi, którzy mają ze mną treningi, bo mają konsultacje, nie mogą uwierzyć, że ja to w taki sposób prowadzę. Co za trener, albo nazwijmy to dietetyk, nie uważam się za dietetyka, bo uważam, że to jest kompletna bzdura wyssana z palca, ale mówi o rozwoju osobistym, mówi o wdzięczności, mówi o medytacji, mówi o tym wszystkim, dobrze, co praktycznie tylko w internecie jacyś tam guru mówią, dobrze? Ja to wszystko łączę razem. Ten projekt Sukces to jest system dla Was. To jest 20 lat doświadczenia, żebyście mogli sobie poradzić w takich sytuacjach, które Was spotkają. I teraz, dobra, zawiedzenie jedno, tak? Ale ja pamiętam przedwczoraj, miałem rewelacyjny dzień. No super, super dzień. Od rana do wieczora. Nadszedł wieczór i nie wiedziałem, co mam ze sobą zrobić. Nie mogłem medytować, nie mogłem nic obejrzeć, nie mogłem przeczytać książki. Nie mogłem nic zrobić, po prostu miałem taki mętlik w głowie. Nie wiem, czy przez to, że wiedziałem mniej więcej, że ta sytuacja może mi się zdarzyć, co się zdarzyła dzisiaj, bo coś na to wskazywało. Nie mam pojęcia. Po prostu takie złe chwile nadchodzą. I teraz tak, mogłem iść po cukier. Ja nie piję akurat, cukier jest moją jedyną ucieczką. Bardzo rzadko nie uciekam w cukier, ale tak jest, dobrze? Także mogłem iść ten cukier. Dobra, zjem tę czekoladę, przejdzie mi. Przeważnie tak jest. Zjem tą czekoladę, jakoś mi przechodzi. Później jest jeszcze, jeszcze gorzej, dobrze? Bo jesteśmy zawiedzeni samym sobą, że się poddaliśmy, także to jest jeszcze gorsze, ale mogłem tak zrobić. I na siłowni już byłem, A poza tym nie mogłem iść na siłownię też, bo nie mogłem zostawić piesków, bo na razie są, Lili jest za młoda i nie mogłem jej zostawić jeszcze. No i mówię, co ja teraz zrobię? Nic nie pomagało. Wypiłem wodę, jadłem już, nie chciałem znowu jeść. I co teraz? No więc mówię, dobra, biorę psy, idę na spacer. Ostatnia ucieczka. No i wziąłem psy, poszedłem na spacer, zacząłem się z nimi bawić, wszystko mi przeszło. Okay? Także zdarzają się takie chwile, gdzie naprawdę nie będziecie wiedzieli, do czego to podkleić. Czy taka sytuacja, jak zdarzyła mi się dzisiaj, czy po prostu kompletnie z dupy wzięte złe samopoczucie. Nie wiedziałem, czy to jest pogoda, czy to jest co, ale kochani, co wiedziałem, tak? Wiedziałem, że to jest tymczasowe, wiedziałem, że nie mogę uciekać w cukier, wiedziałem, że nie mogę uciekać w jakąś tam panikę i wiedziałem, że nie mogę uciekać, że wszystko nagle jest złe, że złapałem depresję, depresja kliniczna i coś takiego. Ja wiedziałem o tym, że to jest tymczasowe i to właśnie Wam opowiadam. Pomimo tego, że moje życie jest absolutnie idealne teraz, jestem za to codziennie wdzięczny, to takie chwile mi się zdarzają. Czy taka sytuacja jak dzisiaj, czy taka chwila jak przedwczoraj, no byłem troszkę załamany. Mówię, kurde, co jest grane? Muzyka nie pomagała, nic nie pomagała. No więc wziąłem sobie motywacyjne, Andrew Tate akurat sobie słuchałem. Bardzo fajnie mówi, jak wyszedł z więzienia. Motywacja, mówił właśnie o gorszych chwilach, mówił właśnie o tym. Bardzo fajna sprawa. I wyszedłem, nawet padał deszcz delikatnie. Wyszedłem w ten deszcz, zacząłem się bawić z pieskami, jakoś magicznie wszystko minęło. Przyszedłem, pokroiłem sobie tatara, zjadłem sobie tatara, pieski były zmęczone, przytuliły się do mnie, włączyłem sobie coś, poszliśmy spać. Okej? I po tym spacerze mi przyszło. Tak jak dzisiaj, wiecie, wiedziałem, że muszę iść na siłownię, w razie bym tam jakiś, przepraszam was bardzo, w razie bym tam jakiś dziwny mętlik w głowie miał, na szczęście nie miałem, na szczęście momentalnie sobie z tym poradziłem. Ale zobaczcie, wychodząc właśnie po tym spotkaniu, gdzie no, ja sobie to w głowie układałem, tak? Założyłem sobie słuchawki i w tym momencie, jak te słuchawki założyłem, akurat miałem mowę motywacyjną o rozczarowaniu. <laughs> Czujecie to? Zbieg okoliczności? Nie wydaje mi się. I zacząłem się śmiać sam do siebie, okay? Że ja muszę przez takie rzeczy przechodzić, żebym był no, w stanie pomóc wam i to zrozumieć. Bo jak mi się nic złego nie przytrafiło, ja nie miałem żadnego rozczarowania, to jak mogę zrozumieć was? Dlatego ja miałem nałogi, dlatego ja miałem problemy z cukrem, czy z narkotykami, czy z czymkolwiek. Dlatego miałem problemy z rozstaniem, dlatego miałem problemy z otyłością. Ja wiem, że to jest mi potrzebne, żeby wyciągnąć z tego wnioski i być jeszcze lepszym doradcą dla was. Jestem po tym święcie przekonany. Także jak takie rzeczy mi się przydarzają, okay, Wyciągam z tego wnioski i od razu o tym mówię. Dobrze? Także jestem podekscytowany, jestem szczęśliwy. Czy zadowolony, że mi się to przytrafiło? Oczywiście, że nie. Dobrze? Ale cieszę się, że jestem z powrotem z wami. Cieszę się, że mogę ten podcast dla was nagrać, bo miałem okropnie dużą przerwę, ale mówię, no, starałem się komuś pomóc, wyszło jak wyszło. 21 minut. Kochani, myślę, że na razie wystarczy. Jest mi gorąco, idę coś zjeść, że dzisiaj nic nie jadłem. Także post pomaga właśnie w lepszym samopoczuciu. Jak coś wam się przytrafi, no widzicie, miałem skończyć, zaczęło się o poście. Jak coś wam się przytrafi, to jedzenie nie jest, chyba że steka zjecie, ale jedzenie nie jest rozwiązaniem. Czasami post jest rozwiązaniem, czasami spokój jest rozwiązaniem, czasami spacer jest rozwiązaniem, gorąca kąpiel jest rozwiązaniem. Pamiętajcie, że wy możecie sobie zniszczyć psychikę własnym myśleniem albo ją uratować. I tak jak wspomniałem dzisiaj, ja mogłem iść w złość, ja mogłem iść w smutek, ja mogłem iść w załamanie. Dlaczego nie? Dobrze, jestem ekspertem w pewnych sprawach, pomagam wam od kupy lat, specjalizuję się w tym, ale też mogłem o czymś zapomnieć, o tym, że no takie rzeczy się dzieją, tak? I to na tyle. I to, że miałem spokój ducha, to, że zacząłem oddychać, to, że zacząłem patrzeć na dobrą stronę tego, co się stało, bo sobie mówiłem od razu, dobra, mam czystą głowę, nie muszę się już niczym przejmować, nic nie jest moim obowiązkiem, wracam do tego, co robiłem, czyli <laughs> do nagrywania tych cudownych podcastów dla Was na tym YouTubie i to mi sprawia niesamowitą przyjemność. I powiem Wam szczerze, że samo to, że dla Was to nagrywam, jestem w niebo wzięty, dobrze? Samo to, że wytrwałem bez uciekania w cukier dzisiaj, też jestem w niebo wzięty. Samo to, że wytrwałem z dyscypliną dzisiaj, z czymkolwiek, że przez ostatni tydzień jem praktycznie samo mięso, jem tatara, też jestem z tego dumny, bo czasami jak sobie założę, dobrze, nie chcę jeść jajek, no to jak zjem, no to jakoś tam się rozczarowuję. Bo jak sobie coś zakładam, chcę to zrobić. Chcę nie pić kawy dany dzień, wypiję, dobrze, jest spoko, jakoś tam sobie podaruję, ale też jakieś tam minimalne rozczarowanie jest. Także pamiętajcie, że myślę, że gorzej jest samego siebie rozczarować, niż wtedy, jak ktoś was rozczarowuje, bo wtedy, no dobra, przydarzyło się, jakoś tam musicie sobie z tym poradzić, no ale nie drążycie tego. Ja pamiętam, że najgorsze chwile właśnie w moim życiu, jak mnie zostawiła moja pierwsza partnerka, dlatego ja to tak przeżywałem, bo ja rozczarowałem sam siebie. Wiedziałem, że to jest moja wina, to był taki ból. Powiem wam szczerze, że ja czasami oddychać nie mogłem, ale ten ból, to rozczarowanie było mi potrzebne, żeby właśnie wykreować tą nową osobą, tą osobę, którą jestem teraz, tego wojownika, który walczy o szczęście, który walczy o zdrowie, który walczy o wasze szczęście, o wasze zdrowie. I dlatego jestem w życiu spełniony. Ten ból był mi potrzebny, czyli czasami ból jest potrzebny, żeby się może obudzić, tak? Nie wiem, czy gdyby sytuacja się kontynuowała, Nie wiem, czy w ogóle bym do tego kanału wrócił, bo byłem zajęty czymś innym, tak? A ja jestem taki, że jak się czymś zajmę, zajmuję się tym na 100%, oddaję się cały. Okay? Jak wychowuję pieski, jak trenuję pieski, oddaję się cały. Jak prowadzę z wami trening, oddaję się cały. Jesteście tylko wy i ja i was, i wasz postęp. Dobrze? Ja czasami w ogóle nie wiem, jak jestem na siłowni, nie wiem, co się dzieje na tej siłowni, bo jestem tak stuprocentowo skoncentrowany na tym, co wy robicie, żebyście mieli jak największą, jak najlepszą, jak najbardziej profesjonalną usługę ode mnie, żebyście byli jak najbardziej zadowoleni, bo mi na tym też zależy, że po konsultacji ze mną albo po treningu ze mną, żebyście powiedzieli o tym projekcie Sukces, bo ja chcę, żeby projekt Sukces był na każdym telefonie, mówię telefonie, bo dużo ludzi już telewizję ogląda, czy na każdym telewizorze w Polsce. Bardzo mi na tym zależy, dlatego to robię. Kochani, koniec tego dobrego. Wiecie, co macie zrobić, nie przejmujcie się. Takie sytuacje się zdarzają, inne sytuacje się też zdarzają. Czy was zwolnią z pracy, czy wpadniecie w długi finansowe, co mi się też przyda. Akurat mnie nikt z pracy nie zwolnił, zawsze jakoś tak dobrze pracowałem i się układałem ze wszystkimi. Ale no problemy finansowe, zdrowotne, czy właśnie takie jak dzisiaj, czy złamanie serca, wszystko mi się przytrafiło, to jest część życia, wyciągnijcie wnioski, zapisujcie się na siłownię, jeżeli na nią nie chodzicie, a nie wydaje mi się, żebyście nie chodzili, jak słuchacie tego kanału, słuchacie mnie. Kupcie sobie to czerwone mięso, zjedzcie czerwone mięso, wyrzućcie wszystko inne, śpijcie dobrze, zacznijcie być wdzięczni za to, co macie i kochani, jak zwykle życzę Wam dużo zdrowia, dużo szczęścia i do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że szybciej niż ostatnio. Pozdrawiam, cześć.